Hej lumpiarki!
Hejka, lumpiary.
Zimno jest. Szaro.
Uuu.
Nie tutaj, bo zapaliłyśmy sobie fajne światełko, ale potrzebujemy jakieś...
Nie, nie jest nam zimno, bo mamy światełko.
Tak jak puścisz sobie kominek i masz wrażenie, że jest ci cieplej.
No ja tak mam.
No. Sytuacja wygląda tak. Idziemy kupić sobie jakieś wygodne, ciepłe, cozy rzeczy na jesień.
No mam nadzieję. Mam nadzieję, że idziemy sobie kupić.
Taki jest plan.
Ja bym chciała jakieś dresiki może fajne.
Ojej, ja bym chciała takiego baranka, jak ty masz tego z H&M-u.
Górka by chciała baranka z H&M-u, z lumpeksu. Ale nie takiego jak z H&M-u. <laughs> Ale dobrze, manifestuj.
Takiego jak z lumpeksu.
Manifestuj, bo ci dobrze to wychodzi. Mi się podobają dresiki z Zary, które kosztują 100 zł.
Jakie?
Pokażę ci zaraz. Takie flare też one są. Ale takie dresikowate. Chcesz zobaczyć?
No. Ja bym chciała dresiki, ale z niskim stanem, bo uświadomiłam sobie, tak?
No, one są z niskim. Mhm.
Uświadomiłam sobie, że jak noszę dresy z niskim stanem, to z tyłu wyglądają trochę jak pielucha, jak nie są przeznaczone.
Z niskim?
Nie, jak ja noszę z niskim stanem takie, które są przeznaczone do bycia z wysokim.
A, o to chodzi.
Że wiszą tak w kroku. Fajne, no.
Znaczy one mają średni chyba stan. A nie, napisane jest wysoki. A tam nie wiedzą, co mówią. To nie jest wysoki stan.
Fajne.
I te mi się spodobały, ale kosztują 100 zł. I ja po prostu buntuję się na razie. I ich nie zamawiam, bo nie ma darmowej dostawy. <laughs> Ale jakby była, to bym pewnie już zamówiła.
Ej, a wiesz, jakimi bym nie pogardziła? Jakimiś takimi welurowymi fan w stylu Juicy Couture jak były?
Ale takie z couture, <laughs> takie z Juicy Couture.
Couture? Znaczy nie muszą być z couture, ale ten krój, że taki z niższym stanem, w takim kolorze.
Wiem. No, to do ciebie pasują. Do mnie nie wiem. Też bym mogła mieć. O Jezu, takie właśnie chciałam powiedzieć, że brązowe by były super.
Brązowe by były fajne. <laughs> To co, lecimy?
No lecimy, no. No chociaż to jest tak cozy.
Obyśmy kupiły coś fajnego i były...
No, pójdziemy na swetry, to...
Myślisz, że kupimy?
Byśmy nie kupiły swetra?
Co?
Bo dwa razy temu kupiłaś sweter? Czy tylko kożuszek?
Właśnie swetra nie kupiłam. Przez ostatnie dwa razy nie kupiłam swetra.
A co kupiłaś wczoraj?
A, <laughs> wczoraj kupiłam sweter. Nie słuchajcie mnie.
Dobra, ale jedziemy.
Let's go.
<laughs> Nie słuchajcie. Przyszłyśmy.
Patrz, znalazłam taką wciętą w talii z takim tu sweterkiem, tylko ona nie jest taka cozy.
Wow. Aha, no dobra, to odłóż ją, bo inaczej nie możesz wziąć, jak coś jest nie w tematyce.
I ma dość dzikie guziki, ale w sumie może
Nie, no ciekawe. I ma taki sweter przy szyi i byłoby takie komfortowe w sumie do noszenia, jak na taki płaszczyk zamszowy.
ciekawa, nie?
Weź, no.
No teraz ty szybko coś wybierz.
No bo chciałam powiedzieć, że przyszłyśmy dopiero, a Górka już zapodała rzecz. Ja nie działam dobrze pod presją chyba. Nie wyczaruję sobie. O, brązik. No dobra, nie będę tak udawać, że wiem, co robię. Bym poszła na torebki zobaczyć.
Najpierw? No to chodźmy.
No, bo może się akurat jakaś...
Lol.
To jest niereżyserowany fragment.
Nie ma nic.
Nic tutaj nie ma zupełnie.
No to co? Aha, to jest przebranie.
Z Coachella? <laughs> Dobra.
Nie ma torebek. Tak jak zazwyczaj.
Nie ma.
O, to?
No, jakbym chciała plecak, to fajne.
Camel Active. No jak na plecak fajny, nie?
Ale nie. No, no.
Co tu masz? Bluzy?
No bo tak sobie pomyślałam, że fajna by była cozy bluza.
Taka, jaką masz na sobie.
No, przydałaby się inna, bo już to mam. <laughs> Ale znalazłam taką fajną, chciałam ją pokazać. Żałuję, że ja nie chodzę w takich kolorach. Ale jest mega cool. I patrzcie, jakie ma super rękawki, takie nietoperzowe.
No. A vintage, z vintage shopu jakby.
Mhm. Poczekaj, bo pani chce przyjść.
Nie, mi się też podoba bardzo ładna, no.
Tak?
To są moje ulubione kolory.
No właśnie. A chce pani? Bo ja takim chciałam tylko pokazać, ale to nie moje właśnie.
Tak.
Proszę bardzo.
A jeszcze młode osoby mi to mówią, to...
Nie, bo ona ma fajny krój też, tylko my się nie czujemy w takim niebieskim.
A ja lubię takie.
No to idealnie.
No to idealnie. Ej, to jakby było bluzka, a nie sukienka. Myślę, że mega.
Szkoda, że jest takie długie.
Tak dotąd jakby było.
No.
Właśnie tak zobaczyłam, miałam nadzieję, że to bluzka, a nie wiem, co robi sukienka na swetrach. No ale jako sukienka średnio.
Ja znalazłam takie spodnie, ale są z Sheina.
O.
Tak myślałam, że właśnie takie podomowe, cozy.
Fajne. I fajne mają te.
Ten dół, nie?
No, ciekawe.
Ale nie dość, że clips.
Nie lubimy klipsów.
40 zł. To marka Shein. Czy Shein. Także odwieszam. Jaki sprytny. Ma przeciwdeszczowy kaptur wyciągany, a jest tym polarem.
Na pewno wygląda mega cool.
Ojej, i tu jest miejsce na te stare telefony.
Oh my God. Twoja Nokia ileś tam rozwaliła system.
Słodkie. Tak, ale no za duży. Będę wyglądała jak w worze. Ale piękne rękawki.
Coś takiego znalazłam. No właśnie, one zwróciły moją uwagę, ale nie jestem przekonana, że to będzie wyglądało dobrze. Tak firankowo. Przymierzę, ale wydaje mi się, że nie. Że to jest takie na pierwszy rzut oka, ale przyjrzyj się jeszcze. Ja myślę, że to będzie źle wyglądało.
Mi się podoba.
Nie, ja przewiduję, że lepiej wygląda na wieszaku niż na mnie będzie. Ale zobaczymy.
Zobaczymy.
Coś to ci dam.
Co tam masz?
No, to było napisane Klaudia. Myślałam, że Schiffer, ale jest jakiś Streiter.
Podpisana tu jesteś?
Streiter. <laughs> Uczę się niemieckiego na Duolingo. Ale no nie. Ale mamy napisane Klaudia i to chciałam tylko zaznaczyć.
Dobrze, że to zaznaczyłaś. A patrz, co znalazłam.
No.
Ciekawy, nie?
Ej, fajne.
Właśnie chciałam podobny do tego twojego swetra z Weekdaya, co jest też zapinany, wiesz, na zamek.
No, no, no.
I ten jest podobny.
Tylko pytanie, co on ma w sobie. 80% wełna. Kurde, ale fajny.
Fajne, no. Gryzie?
Troszeczkę.
<laughs> Troszeczkę.
Ale może w tym akurat będę chodzić.
Ubierz sobie na niego kurtkę i zobacz, czy cię będzie gryzł. Fajne, no, mega.
Ale słodki jest.
Tak pasuje do ciebie. Ma taki 2000 vibe.
No. Może się przyzwyczaję.
Chodź, podotykam cię trochę.
No trochę. <laughs>
Gryzie? Ubierz sobie tę kurtkę na to.
No, a w sumie jeszcze jej nie mierzyłam. Ale powiem Ci, że do przeżycia. To chyba jest...
No dobra. To jest kwestia po prostu, na ile ci się podoba.
Nie przeczę.
Ja coś czuję, że górkę będzie gryzła, a i tak weźmie.
Też tak coś czuję, wiesz?
Chociaż się zarzekała, że już nie będzie. To zrobi wyjątek.
I to jest ta kurtka.
No też fajna.
Poczekajcie, ja bym ją przymierzyła bez tego swetra, żeby sobie ją tutaj zapiąć.
A gryziecie?
Troszeczkę.
Jest śliczny. Ale pamiętaj, co mówiłaś, że nie będziesz kupować gryzących.
Ale powiem Ci, że tak naprawdę, jak na 80, ja przyrzekam, z ręką na sercu, jak na 80% wełny, to nie gryzie aż tak, jak inne, które mam, które mają mniej tej wełny.
Przyrzekam. Na życie wszystkich. Mhm. On nie jest jak wszystkie, on jest inny. Fajny ten sweterk, ten sweterkowaty spód.
Co nie?
No, cute.
Tak?
Mhm.
Nie no, fajne. I powiem Wam i Ci, że komfortowa jest.
Dzięki, że mi też mówisz.
I pan mówi, że super.
No, nic tylko brać. Taką bluzę znalazłam.
Mm.
Fajna może być. <laughs> Fajna może być. Taka baggy. Nie wiem, czy nie trochę too much dla mnie. Czerń i biel. <laughs> Dwa kolory w jednym. Jest taka trochę... No tym białym widać szczególnie, że nie jest taka idealna biała.
Na czarnym nie widać.
Więc zobaczę. Ale fajna jest. Właśnie w coś, no może nie w podobnym stylu, co mam na sobie, ale
Też taka sportowa.
no ale trochę taki żółty ten biały. No. I ogólnie dużo swetrów mam. Taki na przykład, ale nie myślałam za dużo o nich, jak je brałam. Tak jest, ten jest milusi.
Mhm.
Nie wiem, czy mi się podoba. <laughs> Nie wiem, czy mi się podoba, ale go wzięłam. To ściągacz z przodu jest taki so-so, ale jest bardzo przyjemny, taki... Nie, no trochę nie mój vibe z tym ściągaczem.
Mm.
Next. Taki sweterek znalazłam.
Uuu, fajny. Taki właśnie jak ten twój weekdayowy.
Tak, tylko że nie taki gruby, tylko taka edycja, wersja light.
Na teraz bardziej, nie?
Tak. I bez kaptura, bo mam podobny z kapturem, ale czasem mi ten kaptur przeszkadza i fajna byłaby opcja bez. Takie coś jeszcze znalazłam z H&M-u.
Uuu, cute.
Ale wydaje się być takie przylegające, ale zarazem prześwitujące troszkę. Fajne.
Fajny prążek.
Poczekajcie, bo ja mam tutaj też rzeczy dla Górki. I nie może się dowiedzieć o tym ona, co ja mam dla niej. O, jeszcze taki znalazłam. Taki mięsisty po prostu, czarny. Ale nie wiem, czy nie będzie za długi i za mało boxy. Wydaje się być... Znaczy na pewno jest przyjemny, nie wiem jak tam ze składem, wiecie, już nieistotne. Ważne, żeby był przyjemny.
Musisz przymierzyć i zobaczyć.
Ale on się wydaje taki ma vibe starego swetra. No i co? Tyle na razie, bo tam już mam rzeczy dla Górki, które będziemy pokazywać sobie nawzajem.
Na naszym kąciku.
Na naszym kąciku Lump Swap, który prawdopodobnie zmieni tę nazwę, bo nie jest ona jakoś catchy.
Tak. Ale na ten moment nie mamy innego <laughs> pomysłu.
Masz jakieś updatesy? Zobaczymy. Co życie...
Oh shit. Here we go again.
Mam tutaj.
Teraz zauważyłam.
Aha. <laughs> Tak. Z Górkę jeszcze raz, bo zrobiła nas wszystkich.
Tak, bo znowu miałam mikrofon w kieszeni i ja już go tam nie chowam nigdy w życiu.
Never. Nie mogę jeszcze gryza batona?
Taki
Czy już zjadłaś?
sweterek znalazłam. Dla mnie albo dla Klaudii, w zależności od tego, czy nie będzie się ze mną zlewał za bardzo. Ale z drugiej strony, jak się będę opalać, to może nie. Drugi, jaki znalazłam.
Górka czekoladka będzie po 5 dni.
Tak. Będę się zlewać z włosami w ogóle.
<laughs>
Drugi, jaki znalazłam, stwierdziłyśmy przed chwilą, że jest za bardzo ściuchrany i że będzie miał tendencję do mechacenia się.
Mhm.
No ale, znaczy zamek mi się też nie podoba, ale no taki sportowy, z tym fajnym prążkiem, ogólnie spoko.
Coś tam mała, bo na dziś. Coś tam, krok w tył. No banger, mówię ci. Witamy w kąciku, w którym dajemy sobie rzeczy.
Który wiecznie zapominam, jak się nazywa.
To musimy wymyślić nazwę, bo to jest
Bardziej catchy.
się. <laughs>
<laughs> Ja ją wymyśliłam.
Czy no bo na papierze wyglądała spoko, ale jak mam powiedzieć lump swap, to trochę
Na papierze, na telefonie. No, głupio się też ją mówi.
dużo ma rzeczy?
Kilka jest.
No dobrze, bo dzisiaj Górce idzie trochę lepiej szukanie, mam wrażenie, <laughs> niż mi. W sensie te, co znalazłaś, tak mega do ciebie pasują te rzeczy, że wow.
Wymieniamy się. No dobra.
Ale dobra, tak, przejdźmy już do rzeczy.
Konkret.
<laughs> Przejdźmy do konkretu. Dobra.
3, 4.
3, 4.
3, 4.
Zaczynam. Czyli ja tobie daję pierwsza.
Zaczynasz. Mhm.
Mam tak. Te oto cztery rzeczy. Pierwsza <laughs> jest to poncho.
Ale ładne.
Pewnie też, tak?
Co?
No nie wiem, jest krótsze niż ostatnio, bo ostatnio znalazłam kurtce poncho, bo mówiłam właśnie, że w lecie chciała, to może w zimie też będzie chciała, ale było za długie i to jest krótsze.
Mhm.
Ale nie wiem, czy ci się ten dekolt spodoba, bo on nie jest taki, żeby dać sobie na jedno ramię, ale uznałam, że warto spróbować.
To przymierz od razu, nie?
Aha, no dobra, no dobra, dobra.
Czy nie? Ej.
Fajne?
Fajne. A co? Nie, uważasz, że nie? Bo tutaj tak widać ten boczek.
Nie no, uważam, że fajne.
I jakbym na przykład nie miała nic pod spodem.
Oh yes.
Ej, ładne mi znalazła.
No ładne jej znalazłam. No.
Tak, wyobraź sobie na drinkach nas. Ale znaczy,
O, <laughs> chyba się rozmarzę.
ja mówię, że my cały czas gadamy.
O drink.
Wcześniej o drinkach, że wszystko na drinki, na drinki. Bo nasze wyrażenie na drinki oznacza po prostu, że na wyjście gdzieś. Nie wiem, dlaczego tak mówimy, tak się przyjęło.
No.
Mega mi się podoba to, że właśnie ono tutaj jest gołe. Mega, serio, mega.
Yeah. Dobra. To ciesz się. Następne. Taki przyjemny golfik.
Bardzo przyjemny.
Czarny, ale taki nie bardzo golfowaty, tylko taki delikatnie.
Mhm.
I ja już mam taki, więc nie chcę go.
Przez moją bluzkę pod spodem się zawija trochę.
Ej, ty masz totalnie taki w pozytywnym z tego słowa znaczeniu. Kimkolwiek vibe. No mi się podoba.
Mi też. Mógłby być jeszcze minimalnie bardziej, ale powiem wam, że jest tak komfortowy, że nie musi być jakoś ekstra opięty. Bardzo mi się podoba.
A nawet fajnie, że się tak zbiera.
No, długie rękawki, nie opina tak, żeby mnie dusił, więc super.
Damn.
To jest dobry dzień dla mnie.
No, a ja czerpię satysfakcję z tego, że ci się podoba. Bo na przykład jak ostatnio byłyśmy, to Górka mi takie super dawała swetry i mi była aż głupio.
Ale ja też czerpałam satysfakcję, że tobie się podobają.
Tak?
No.
To dobrze. Wziąłem jeszcze taki prążkowany golf, a to już golf.
Mhm.
Trochę teraz jak patrzę jest, no taki...
Troszkę zmechacony.
Tak, ale mówiłaś, że prążki, wydaje się być mały. No i nie wiem, co mogę ci jeszcze o nim powiedzieć.
Jest bardzo fajny, ale ja w tym teraz tak dobrze się czuję, że mi się wydaje, że nie przebiję tego, a nie chcę aż tylu golfów, bo
Że już nie chcesz? A nie chcesz dwóch? Bez przesady.
opanujmy się. Od niedawna w ogóle zaczęłam patrzeć na golfy, więc spokojnie.
Tak. Dzięki mnie. No i ostatnia rzecz, tej jestem najmniej pewna, ale jest też bardzo przyjemna, ma prążki, ale też jest taka trochę... No, ma prążki po prostu i pomyślałam o tobie, ale zrozumiem, jak nie będziesz zainteresowana.
Mhm. Z te dwa już jestem totalnie usatysfakcjonowana.
No, dobrze.
Jest cool.
Usatysfakcjonowana. <laughs>
Ogólnie na wstępie powiem tak. Mam kilka rzeczy,
No, tłumacz się, no, co?
które zastanawiam się, czy nie będą bardziej dla ciebie, ale chciałabym je przymierzyć, więc ich ci na razie nie pokażę.
Dobrze, też mam jedną taką rzecz.
Dobrze, więc pokażę ci na razie takie, co mam dla ciebie, dla ciebie. I ogólnie zacznę od rzeczy, która mi się wydaje, że ci się nie spodoba, ale chciałabym cię w niej zobaczyć.
Okej.
Bo ty też się zainteresowałaś ponczem i ja wiem, że ty nie lubisz jasnych kolorów, ale to jest taki ciepły krem i ostatnio mierzyłaś coś podobnego i jego sobie widzę na przykład właśnie z tymi twoimi spodniami z Wranglera, tymi brązowymi, taką w górach dziewczynę. Nie chcesz mierzyć nawet?
Okay. Nie, no przymierzę.
Po prostu jestem bardzo ciekawa, jak będziesz tym wyglądała, bo mi się to skojarzyło z takim cozy vibe'em. Tu ma takie rękawki obniżone, popatrz, takie o.
Rozumiem zamysł.
Mhm. Wyobraź sobie do spodni takich kowbojskich. Tych drugich. Albo nawet do tych w sumie.
No, powiem wam, że myślałam, że gorzej to będzie <laughs> wyglądało. Mi się super podoba.
Te guziki ci się nie podobają do końca.
Te guziki, właśnie miałam powiedzieć, że najgorsze w tym są te duże guziki, bo one dają mi taki H&M vibe.
No wiem. Właśnie te guziki mnie od tego odwodziły. Aczkolwiek jakby na przykład je wymienić, albo jakby nosić tył naprzód.
Ale tył mi się podoba. <laughs> Jakby nosić, cały czas tak chodzić do ludzi i na przykład mówić hej.
<laughs>
<laughs> I tak wiecie, cały czas tylko tak. No to bardzo fajne.
Ale słodkie, nie?
Słodkie, no. Powiem ci, że to mnie otworzyło na tego typu krój.
No i super.
Ale właśnie szkoda, że te guziki są takie.
Zawsze coś. No.
Tak trochę, no nie wiem, jak to powiedzieć. Trochę tak... Dobra, nie.
Rozumiem. Rozumiem twoją ciszę.
<laughs> Musiałabym wam to airdropnąć, żebyście wy to zrozumieli, co ja mam na myśli, bo tego się nie da ująć słowami.
Kolejną rzeczą są spodnie, bo ty chciałaś białe, takie luźniejsze, z paskiem.
No, chciałam.
I one będą trochę luźne na ciebie, ale jakbyś sobie właśnie dorzuciła pasek, są takie długie, brązowy pasek i to są Lewisy za 45 zł.
Mhm, fajne. Uuu. No to nieźle. Mam tu przymierzyć.
No może nie tu.
Fajne. Szkoda tylko, że te trochę mają zwężane nogawki. Nie, proste są.
Proste, no.
No dobra, to może mają
Nie są rozszerzane, a tylko takie totalnie
potencjał. Może mają potencjał.
jak będą za długie, to może do obcasa jakiegoś botka, kowbojka pod spodem.
Ale długie w ogóle.
No właśnie mega długie.
No dobra, fajne, fajne.
Więc może do obcasów na przykład.
Nice.
Kolejną rzeczą jest odpowiednik rzeczy, którą ja sobie kupiłam 2 ciucholandy <laughs> temu.
Podobało mi się?
Tak.
Czy chcesz, żebyśmy były siski?
Tylko wersja czarna.
Oh my god.
Taki golfik bluzkowy. Jeszcze z taką słodką nitką błyszczącą.
Dawaj mnie to. <laughs> Fajne, podoba mi się.
Ładnie. No super to wygląda.
Nawet do tych spodni fajnie wygląda.
Też tak uważam.
Nie jest taki idealnie dopasowany tutaj.
Ale i tak ładnie wygląda.
Ale ja nie mam jakiejś takiej... W sensie, no lepiej by w sumie wyglądał tak. Ale można by go jakoś sobie spiąć ciekawie. Albo na boku, albo go, nie wiem, czy...
Znaczy moim zdaniem tak luźno puszczony też ładnie.
No też ładnie, ale nie wiem, czy nie czuję, że robi mi takie boczki. No tak by był slay.
No taki byłby idealny, no.
A tutaj tak, wiesz, niby spoko, ale tak...
Ale spinałaś sobie czymś kiedyś. Kolczykiem czy coś, nie?
No gumką nawet na plecach można spiąć i wtedy będzie miało takie ten...
No. Mhm.
Albo przerobię, ale ja to tak... Chociaż nie wiem, jak się zszyje sweter.
Coś bym może wymyśliła. No nie wiem, fajne, podoba mi się.
Cieszy mnie to bardzo.
Very nice. I co, coś jeszcze masz dla mnie? Bo podoba mi się to.
No właśnie, mam koszulę, która najpierw myślałam, że będzie dla ciebie idealna, ale później zauważyłam, że to jest XL, ale ona ma takie wcięcie w talii, dość mocne.
O. Mhm.
Ale ona w ogóle nie wygląda na XL, patrz. Czy wygląda?
Nie, nie wygląda na XL.
Nie wygląda. Czy chciałabyś ją przymierzyć, czy do odwieszenia? Bo ma taki długi rękaw.
Mogę przymierzyć.
No chyba duża.
No, taka mami. Nie no, mami. Nie, nie, mam.
Mhm. Mamacita.
<laughs> Mama.
Mamacita.
Taka linetka, bo z gotowych na wszystko.
Mhm. Tak, tylko powinna być w paski może.
Jakaś jaśniejsza, bo ona nie chodziła w czarnym za bardzo.
Biało-niebieskie. No.
W ogóle byłam na spodniach. No i były takie średnie, że już wolę kupić coś z Zary i być zadowolona, niż kupić jakieś takie nie do końca.
No. Rozumiem.
Dla ciebie też nawet nic nie znalazłam.
No właśnie mam jedno, tylko mi się wydaje, że ono na ciebie za krótkie. Ale mówiłaś, że chciałaś takie elegantsze dresy.
A.
Jest to dres, który jest z takiego zamszu.
O kurde, porządne.
Porządny, nie? Tylko nie wiem, czy nie krótkie, zobacz.
Ale tak mi się wydaje, że mogą być krótkie. Oj no. <laughs> Bo tam są.
No.
Ale dziękuję za myśl.
No i z takich rzeczy, co były stricte dla ciebie, to tyle. W sensie to i to już byłam taka niepewna.
Mhm.
Ale mam jeszcze rzeczy, które znalazłam dla mnie slash dla ciebie. Pierwszą rzeczą jest czarne futerko. Takie boxy.
Cute.
I właśnie chciałam takie futerko, które będzie, wiecie, ono jest w ogóle jeszcze z metką, które będzie takim futerkiem kizi-mizi na co dzień.
<laughs>
Tylko ja chciałam takie właśnie ombre albo imitujące trochę takie prawdziwe futro. Chciałabyś przymierzyć? Bo czarne futerko to jednak czuję, że to jest bardziej twój vibe.
No to mogę przymierzyć, nie? Nie wiem. Trochę przez ten tutaj pasek z przodu, ten tu, czuję, jakby to był taki szlafrok.
Mhm.
Szlafrok vibe. Wiem, że to nie szlafrok.
Wiem, o co ci chodzi.
Ale czuję się jak jędrula z rodziny zastępczej. Nie wiem, takie rzeczy mi przychodzą czasem do głowy, ale z tyłu fajne, ale jakoś ten przód tak przez te paski nie wygląda mi tak.
Wiem, też to trochę czuję.
That's a shame, ale dla naszych portfeli I guess, no.
To lepiej. Kolejną rzeczą, z którą się wahałam, jest taki sweterek.
Chyba go widziałam nawet. Nie sądziłam, że...
Tak?
Chociaż w sumie nie wiem, czemu pasuje do ciebie.
Jakby był z tego czerwonego napisu, to ten kolor by mi nie siedział, ale on mam wrażenie, że go tak...
No. Pasuje do ciebie ten czerwony.
W ogóle bardzo lubię tego Esprita, czy jak to się tam czyta. Jest jeszcze jedna rzecz, którą się wahałam, czy dla ciebie, czy dla mnie.
No.
To jest ten, co pokazywałam wcześniej, co nie wiem, czy nie będę wyglądać zbyt blado. No mi się wydaje, że on nie pasuje do mojej karnacji. Że do ciebie bardziej.
Tak? Spoko na tobie wygląda, ale w świetle wygląda na taki zmachacony. Żadna z nas nie powinna go być. Ja z takich rzeczy, które miałam dla nas obu, było to to. Najpierw pomyślałam o tobie, bo jest szare. Rękaw jest 3/4, ale jest taki nietoperzowy. Spoko, tylko zauważyłam też jedną rzecz, że on był zaciągnięty tutaj.
A nie da się tego wciągnąć od środka?
Jakby, no właśnie da się pewnie, tylko zostanie taka krecha trochę. Ale nie wiem, czy ona jest na tyle widoczna. Kurczę, no chyba ci nie dam.
I tak już mam tyle rzeczy, że wiesz, że wam w ogóle co znalazłam.
I tak byś nie wzięła?
Mega fajne dżinsy też.
Ja jak widzę to, to myślę o tej Mariah Carey. Tylko ona miała właśnie takie potargane, ale ona właśnie też nosiła bez tego guziczka.
No właśnie guziczek w ogóle tu jest odpadnięty, ale kogo to obchodzi?
Aha. Aha.
Tylko jest to 40, ale wydaje się być bardzo małą 40. Także oby były dobre.
To z takich rzeczy, które nie pokazywałam, to mam takie coś, ale ja nie jestem przekonana w ogóle do tego. Taka bomberka tylko z klipsem.
A ile?
Ja nie wiem. 90?
A, okej.
No to jest kurtka w ogóle. Ona ma tutaj taki ortalion w środku, ale nie jestem pewna. To bardzo chyba się świeci. I nie wiem, czy jest mi potrzebna. Nie mogłam się doczekać i przymierzyłam ten sweter, ale on jest za duży.
No. Jeszcze jakby miał double zipa, to by fajniej się mogło układać.
To by było. Taki byłby super. No tak smutno w sumie. Chociaż fajne ma takie rękawki. Też nie wszystko musi być takie dopasowane mega, ale nie. Nie wiem, powiedz mi, że bez sensu.
Nie, nie.
No dobrze.
Co bierzesz?
Skończyła się na tym, że biorę jedną rzecz, ponieważ rozsądnie chcę podejść do tych zakupów.
Mhm.
I ostatecznie biorę ten sweter. No, jest taki klasyczny. Ja lubię takie klasyczne, ponadczasowe rzeczy i czuję, że on jest właśnie taki, ma trochę old money vibe i też ma taki górski klimat, że mogłabym właśnie tak do jeansów i w góry.
I skład gituwa.
Skład tak, 50% bawełna. No i tyle, no niestety nie wzięłam innych, bo uznałam, że są nieidealne. Ten taki szary, ten Okazało się, że on ma tutaj dziurki z dwóch stron, tutaj na dole, wiecie, dekoltu. I będzie mi się to rzucało w oczy i też miał zaciągnięcie, także ja wychodzę z jedną rzeczą, ale spokojnie, bo górka ma 20.
Niestety. No, nie przesadzajmy. Biorę to poncho, co Klaudia mi znalazła, a także ten golf. To nie będę się rozwodzić nad tym.
Fire. I love this.
Biorę ten sweter,
Który nie będzie gryzł.
który mnie gryzie, ale jest taki ładny. I jak ubiorę na długi rękaw, to może tam z tyłu mnie nie będzie gryzło.
Coś za coś.
A jak będzie, to kupię sobie ten specyfik do wełny i spróbuję przeżyć. A jak to nie pomoże, to zapytam moich sióstr, czy one chcą i mojej mamy. A jak one nie będą chciały, to <laughs> wyląduję na Vinted. No i tę kurtkę. I wiecie co? Tak się zastanawiam. Doradźcie w komentarzach. Klaudia mówi, że te guziki git. No, przymierzę ją jeszcze raz specjalnie dla Was.
A nie możesz dawać po prostu tej strony bez guzików na tą z guzikami i udawać, że ich tam nie ma?
Mogę? To jest super, ten sweterek pod spodem. Mogłabym mieć taki sweterek bez kurtki. Ciekawe rozwiązanie, takie dwa w jednym. I patrzcie, to są te guziczki. One są takie mocno vintage. Tu robimy tak. <laughs> Tutorial. Mega skomplikowanej rzeczy. Tu sobie zwiążujemy.
Gadane jest.
Kojarzycie taką kurtkę z Zary, teraz viralową, tylko ona jest z eko skóry, ma bardzo podobny krój, właśnie wiązana w talii, podobnej długości. No i tutaj proste rękawy. Tylko ta z Zary mi się nie podoba, bo ona dla mnie wygląda na taką tanią skórę, typowo sieciówkową, że tak się świeci trochę. Tylko mi się bardziej...
No i widzicie, i górka schowała guziki i jakby ich nie było.
A tutaj wersja z guzikami.
No.
Dajcie znać, co myślicie. Czy guziki, czy nie guziki. No i tak.
No i tak to się kręci, no.
Tamte spodnie były za duże rzeczywiście. Tutaj w kroku robiły takie marszczenia, które nie wyglądały ładnie, niestety.
Czyli 40 była 40.
Liczyłam na nie. 40 była 40.
Jest najgorzej. Ja przymierzyłam te białe od górki, ale niestety one nie miały takiego kroju, jak ja chcę, czyli nie były takie szerokie, tylko mi się opierały na kostkach. To nie jest dzień, w którym znajdę moje białe dżinsy. Pa!
Pa!